W dzisiejszym odcinku chciałbym przedstawić Państwu kilka tematów związanych z inwestycjami, także podziękowania za sprzątanie świata, sprawa związana z pomocą żywnościową i kilka bieżących spraw. W ubiegłym tygodniu dokonaliśmy częściowego odbioru inwestycji związanej z budową drogi łączącej miejscowości Lipia Góra z Lipą. Wykonane zostało ponad 50% zadania. Przewidujemy, że termin realizacji przewidziany wcześniej, czyli 13 czerwiec 2025 roku, jest niezagrożony. Chciałbym również Państwa poinformować, że w najbliższych dniach zostanie ogłoszony przetarg na termomodernizację szkoły podstawowej w Szamocinie. Jak już wcześniej wspominałem, otrzymaliśmy dofinansowanie w ramach środków z Krajowego Planu Odbudowy w kwocie prawie 6 700 000 złotych. I tak jak wspominałem wcześniej, w najbliższym czasie ogłoszony zostanie przetarg i czekamy na wyłonienie wykonawcy. Chciałbym również odnieść się do akcji ubiegłotygodniowej, czyli akcji piątkowej dotyczącej sprzątania miasta i gminy Szamocin. Chciałbym Państwu serdecznie podziękować za zaangażowanie w tę akcję. Ta akcja oprócz wymiaru sprzątania, czyli tak naprawdę upiększania naszego terenu, pozbywania się śmieci, które zostały w nieodpowiedni sposób wyrzucone, ma również zakres edukacyjny. Zostało zorganizowane podczas tej akcji wiele konkursów dla dzieci i młodzieży, które uświadamiają już od najmłodszych lat, w jaki sposób należy się zachowywać, jeśli chodzi o gospodarkę śmieciową. Bardzo Państwu dziękuję za zaangażowanie. Po naszej akcji gmina Szamocin jest o wiele piękniejsza. Na terenie gminy Szamocin prowadzona jest akcja dotycząca pomocy żywnościowej. Miejsko-Gminny Ośrodek Pomocy Społecznej w Szamocinie informuje o możliwości ponownego skorzystania w ramach programu Funduszy Europejskich na pomoc żywności w latach 2021-2027, realizowanego na rzecz mieszkańców naszej gminy przez Stowarzyszenie Oni z Chodzieży. Pomocą mogą być objęte osoby i rodziny znajdujące się w trudnej sytuacji życiowej, których dochód nie przekracza odpowiednio dla osoby samotnej gospodarującej 2676 zł i 50 groszy, dla osoby w rodzinie 2180 zł i 85 groszy. Kwalifikowanie do pomocy będzie polegało na złożeniu w ośrodku pomocy społecznej stosownego oświadczenia o dochodach i sytuacji rodzinnej, a następnie po weryfikacji spełnienia warunków pracownik OPS wyda skierowanie do odbioru żywności. Po skierowanie można zgłaszać się do Miejsko-Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej w Szamocinie.
Chciałbym również przypomnieć i poinformować, że w Centrum Integracji Środowiskowej w Szamocinie funkcjonuje bezpłatny punkt konsultacji dla dorosłych, dzieci i młodzieży z rodzin z problemami alkoholowymi oraz osób z rodzin, z których występuje zjawisko przemocy, a także dla innych osób potrzebujących pomocy psychologa. Punkt przeznaczony jest dla każdego, kto czuje, że potrzebuje rozmowy, wsparcia lub po prostu chce rozmawiać o swoich problemach. W punkcie tym pracuje pedagog pani Barbara Kolbicz oraz psycholog pan Paweł Szałek. Informuję, że jeśli chodzi o konsultacje, obowiązuje wcześniejsza rezerwacja, a konsultacje są bezpłatne. Szczegółowych informacji udzieli pani Iwona Michalak w naszym urzędzie. Serdecznie zapraszam do korzystania z pomocy. Z okazji zbliżającego się weekendu majowego chciałbym serdecznie zaprosić Państwa do wspólnego świętowania. To wyjątkowa okazja, aby uczcić wolność i niepodległość. Harmonogram uroczystości majowych przedstawia się w sposób następujący. 1 maja w czwartek będziemy obchodzić Dzień Patrona Świętego Jana Pawła II, patrona miasta i gminy Szamocin. Z tej okazji o godzinie 10 zostanie odprawiona msza w kościele Świętych Apostołów Piotra i Pawła z udziałem druhów strażaków, chóru Ignacego Jana Paderewskiego, Młodzieżowej Orkiestry Dętej i harcerzy. Następnie zostaną złożone wiązanki kwiatów przy obelisku Świętego Jana Pawła II i przemarsz pod pomnik wolności. Na zakończenie serdecznie wszystkich Państwa zapraszam na grochówkę na parkingu przy Szamocińskim Rynku. 2 maja obchodzimy święto Dnia Flagi Rzeczypospolitej Polskiej. Zachęcam wszystkich do wywieszenia swoich flag. Przypominam, że tego dnia Urząd Miasta i Gminy w Szamocinie jest nieczynny. 3 maja, w święto uchwalenia Konstytucji 3 maja, o godzinie 10:30 w Kościele Apostołów odbędzie się msza za naszą ojczyznę. To wyjątkowa okazja, aby uczcić naszą historię, wolność i patriotyzm. Zapraszam Państwa do udziału w wszystkich tych uroczystościach.